Hejka, witam was. Z tej strony Tiger 5344. <clears throat> Jak już mówiłem w poprzedniej misji, czyli Minas Morgul, była ona przedostatnią misją. Dziś zaczynamy sobie ostatnią misję, czyli Czarne Wrota. Czyli ostatnią misję kampanii Dobra. Więc zaczynamy. Po Czarnych Wrotach zrobię jakiś tam chyba jeden odcinek z League of Legends. Tak, z League of Legends chyba. Bo co do kampanii zła, to nie wiem, czy ją zacznę, czy nie. Jak nie zacznę, to dam ten projekt jako zakończony i będzie tyle. No dobra, oglądamy sobie filmik.
A small, brave army stands at last within the jaws of Sauron's trap. But the courage of men will not fail, and their hope will not fade. For they hold that their sacrifice at the Black Gate of Mordor shall gain time for Frodo to at last destroy the One Ring. And in this final hour, the captains of the West must continue to fight for their freedom while their breath still remains.
No, jak widzieliśmy, zaatakowaliśmy pierwsi. Szturm na Czarne Wrota, 25 marca 3019 roku trzeciej ery. No to mamy do wyboru za to tym razem postacie bohaterów. Mamy do wyboru Legolasa, Aragorna, Gandalfa, Gimliego, który... no. Ale chyba sobie na sam początek weźmiemy Gandalfa. Aragorna później. No to już widzimy, że nasze... O, jakoś jest.
Stand fast against the growing tide. Do not falter! Defend this field with your lives!
Kurde, jakie wielkie wrota. Kurde, to jest za blisko, ale nic. Jednak udaje nam się utrzymać tą garstkę. A jednak są dookoła.
Warriors, fight on! Buy the Hobbit time!
Dobrze, zdobędziemy ten czas dla hobbitów. Ty, Sauron, patrz się na mnie. Luzik. Mam Gandalfa. Czy Gandalfa raczej. Gin, głupi trollu.
Fight on! We make our stand upon this field!
Ha, ha, ha. Trolle szans nie mają z nami. Ale jak można to zauważyć, to jednak kampania zła i tak jest łatwiejsza. Z wielu prostych powodów. Na siłę uzbrojenia i na ilości, ile oni mają. Znaczy uzbrojenie to mamy podobne, tylko że oni mają te trolle. No po prostu mają,
Warriors, fight on! Buy the Hobbit time!
jakby to powiedzieć, ująć, dużo takich, dużo postaci, odmian postaci.
We have victory here! The field is ours! Mount Doom breathes fire! The Hobbit fears the crack of doom!
Weźmiemy sobie teraz Aragorna,
Buy him time! Drive them back and capture their gate!
bo tu się nam bardziej przyda, jak już atakujemy
I shall protect the free people!
na te niezliczone armie. What the fuck. To ja mam wygrywać, nie on ze mną. Nie w tą stronę.
One more push! The gate is nearly in our hands!
Here come the Eagles!
We hold the gate! We have done our best!
To sobie tu weźmiemy postać Legolasa, który spada z nieba.
Their captains command from those towers! We cannot be pinned here! Slay them now!
Ha, ha, ha.
One of their captains has fallen! Another captain is down!
Ha. Ha, ha.
Fight on! Only one captain still stands! Their captains have fallen! The towers fall silent!
Zniszczy rzecznika.
The mouth of Sauron, dark lieutenant of this realm!
Załatwimy go Gandalfem.
Slay him now!
Gandalfem raczej. Bo to jest nawet też dobry mag, ten rzecznik Saurona.
I am Gandalf!
No nie wiem. Czy jesteś Gandalfem, wiesz. No chodź tu. Który jełop.
You have failed, weaklings of the West. He died quite nicely.
Wow.
The vile mouth of Sauron shall trouble us no more!
Come, men! We must capture their camp!
Zaraz zajmiemy to obozowisko. Jak oni mnie nie zajmą. Kolejny kapitan.
Fight on! Seize the enemy camp!
Ktoś żyje?
Bravely done! Their camp is ours! We must defend our camp until the tide turns!
I można zmienić postać? Weźmiemy sobie Aragorna. Dziś nie wybiorę wszystkich postaci, bo biorę tylko te najlepsze.
Strong and fast for the future of Gondor!
Te ulubione i najlepsze. Znaczy, Gimli była dobra postacią, ale nie w tej części, tylko w Powrót Króla. To była dobra postać, ale w tej części to akurat beznadziejna. Ze względu tego, że słaby zasięg broni. Trolluś. O.
Defend our camp! Keep them out!
I dead. Kurde no.
Keep them from our camp!
Fucking shit. Uff, udało się.
We've done it! The camp is secure!
I zwycięstwo. Uff. Dobra, ja się na czas filmu na chwilę przymknę.
There was no hope of survival in that final hour for any who stood upon the battlefield, yet they did not despair. Although their enemies drew near and their arms grew weary, no man held fear in his heart. But fate decreed our world was not destined to end in that hour of hope. For the power of the ring corrupted all it touched, in ways that even its evil spirit could not imagine. And in that final, desperate moment, the ring-bearer fulfilled his quest. In a single heartbeat, the Dark Lord Sauron was no more. In truth, our victory was won by the smallest of things. Our fate balanced upon the edge of a knife. But then, when hope at last prevailed, that knife turned and plunged deep into the heart of our enemy. And victory at last was ours. Remember always that upon those grim battlefields, the hearts of the free peoples did not fail, and their courage did not falter. And thus the third age of Middle-earth ended in triumph and not despair.
No właśnie. Triumfem. Tak, więc teraz tak. Mamy kolejną odblokowaną kampanię, czyli Narodziny Potęgi Saurona. Co by tu jeszcze powiedzieć? Tak, Narodziny Potęgi Saurona zaczynamy tak. Kiedy wojna o pierścień się kończyła pod tą czarną bramą, to akurat w tym momencie, można powiedzieć, kiedy jest we wojnie o pierścień, czyli w kampanii dobra, ta czarna brama, to w tym momencie się zaczyna kampania zła. Tak, czyli dopiero od tego dnia, w którym no, we wojnie o pierścień zwyciężyliśmy, a tu się odbija nasz los. Czyli Sauron zdobywa pierścień przez zabicie Froda. Sauron, no. No i to by było na tyle, co mogę powiedzieć. Co do tej kampanii, to nie wiem, czy ją zacznę, czy w ogóle ją będę grać, ale zobaczymy. No dobrze, ja się dziś z wami żegnam. Komentował dla was Tiger 5344. Na razie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i jeszcze raz na razie.